Dzień dobry Zabrze. Jestem przekonana, że nie znajdziecie Państwo dzisiaj w naszym mieście bardziej rozpromienionej osoby ode mnie, a to wszystko właśnie dzięki Wam, a właściwie dzięki wczorajszym wynikom wyborów prezydenckich w naszym mieście. Bardzo serdecznie dziękuję za każdy oddany na mnie głos. 13 437 osób uwierzyło w Nowe Zabrze, uwierzyło w mój pomysł na miasto, w mój program i we mnie, a to dla mnie bardzo ważne. Serdecznie dziękuję za każdy z tych głosów, dlatego że każdy głos jest dla mnie tak samo ważny. Każdy Państwa głos ma dla mnie znaczenie. Dzisiaj pracuję nad stabilną większością w Radzie Miasta. Mam nadzieję, że niebawem będę w stanie opowiedzieć Państwu o tym więcej, ale tymczasem życzę, żeby ten dzień był dla Państwa tak samo dobry jak dla mnie. Dziękuję za wszystkie wyrazy sympatii, za wszystkie gratulacje, które odbieram dzisiaj od rana. Rozmawiam również z samorządowcami, którzy serdecznie gratulują i mocno wierzą w to, że w naszym mieście nadejdzie zmiana. Bardzo dziękuję za wszystko i spodziewajcie się tego, że w najbliższych dniach będę również wśród Państwa, bo to mieszkańcy są dla mnie najważniejsi, nieustająco.